Wiecie co? Ogólnie właśnie w internecie i nie tylko, jeżeli jest ktoś, kto przemawia w internecie i nieważne w jaki sposób ten ktoś przemawia, czy właśnie jest jakimś takim mówcą motywacyjnym, czy jakieś daje porady samorozwojowe, czy jakimś jest tam rodzicem i daje rady rodzinne, wiecie, no to nie ma tak znaczenia. Ludzie mają taką tendencję do tego, że przyłapią tą osobę, szczególnie jak ta osoba jest duża, nie? Ma jakieś tam zasięgi, fajnie to wszystko wygląda i ludzie mają taką tendencję, że, że nawet nie muszą go przyłapywać na gorącym uczynku, po prostu wyciągają mu coś z przeszłości, nie? I na tym mówią, o! Patrzcie, jaki skurwysyn, nie? No na przykład z Nawrockim cały czas tak jest, z prezydentem naszym, nie? Że tam wyciągają, że był tu, że był tu na meczu, że tu w jakimś burdelu czy coś, nie? <laughs> Kurwa mać, nie? A wiecie, a w takim właśnie rozwoju, samorozwoju, ogólnie w rozwoju ciebie jako osoby pod względem emocji, twojej jakiejś tam mentalności, twojej otwartości, twojej świadomości, nie? A sorry, plecy sobie muszę... Ach, starość nie radość. Ach. Wiecie, ja też daję wam różne tutaj wskazówki, porady emocjonalne. Ja w tych emocjach siedzę bardzo mocno, lubię to, jestem taki introspektywny i z chirurgiczną precyzją jestem w stanie ocenić, co się we mnie rodzi i kiedy. To mimo tego, to nie jest tak, że jak przychodzi sytuacja stresowa, ciężka sytuacja emocjonalna, to nie jest tak, że ja jestem, wiecie, Buddą, nie? I czy tam kimkolwiek, jakimś zenem, czy mnichem, nie? Z klasztoru <laughs> Shaolin. To nie jest tak i to w ogóle nie na tym polega. Cały ten rozwój, wgląd w siebie, praca nad emocjami, nad reakcjami, nad łączeniem kropek, to absolutnie nie polega na tym, że jak przychodzi bodziec, to że ty jesteś teraz Bogiem opanowania. Absolutnie nie. Tak samo jak na przykład wychodzenie z jakichś tam uzależnień, nie? To nie muszą być jakieś ciężkie uzależnienia, ale to może być, nie wiem, yy, filmy dla dorosłych, a może granie w gry, a może jak za dużo coli, a może za dużo kawy, a może czegoś tam, nie? A może buszek, a może piwko, nie? To też wychodzenie z tego nie polega na tym, że ty już nigdy tego nie zrobisz, nie? I że musisz sztywno stać. Oczywiście są tacy ludzie, na przykład Eminem, siedemnaście czy osiemnaście lat trzeźwy, na przykład Rychu Peja, też wiele lat trzeźwy. Oczywiście chwała im za to, wielki szacunek dla nich, nie? Aczkolwiek właśnie ludzie właśnie i w takim samorozwoju, i, i, i w uzależnieniach też potkną się raz i stwierdzają, ja się nie nadaję, nie? Albo właśnie jak jesteś duży, no to ludzie to widzą, a on się potknął, zobaczcie, on się nie nadaje.
Ale tutaj za chuja nie o to chodzi. Właśnie chodzi o to, jak szybko się podnosisz. I cała ta praca nad sobą, którą ty w siebie wkładasz, na przykład, nie wiem, jesteś wybuchowy, tak? Jesteś nerwowy. Na drodze ktoś ci trąbnie czy mrygnie, to ty już kurwa, skurwysyn, nie? I już jesteś rozpalony przez godzinę jeszcze. To wiesz, to w tym rozwoju nie chodzi o to, że ty nagle będziesz, o, zamrygał światłem, ale może ma zły dzień. <laughs> Tylko po prostu co sekundę, co minutę, przepraszam, o sekundę, o minutę, o dziesięć minut, będziesz szybciej do siebie wracał. Zależnie jak jesteś gdzieś tam uwikłany w te swoje gówno, nie? <laughs> Każdy ma swoje gówno, tak? Każdy, każdy, słuchajcie, nie ma białych osób, nie? Naprawdę, no nie ma, nie ma takich osób. My mamy tendencję właśnie do ubóstwiania kogoś z internetu, jakiegoś influencera, nie? Czy, czy aktora, czy prezydenta, a dowiadujemy się, nie wiem, że kiedyś zwyzywał swoją byłą, nie? Albo nie wiem, no coś zrobił takiego, no co jest słabe, nie? Kurwa mać, dlaczego ta wiedza jest tak niepowszechna, że każdy ma coś za pazurem, czego się może trochę wstydzi, czego żałuje i nie ma w tym nic dziwnego, nie ma w tym nic złego, nie? I dlaczego o tym mówię i skąd taki temat? Eee, w ostatnich dniach miałem sytuację, w której moje dzieciątko, które ma niecałe dwa latka, wstało o piątej trzydzieści rano. Swoją drogą przestawiłem się, ja wstaję o tych porach już, a chodzę spać dwudziesta pierwsza i czuję się kurwa jak w raju, naprawdę. Jestem innym człowiekiem, ale nieważne. No i to dziecko nasze zaczęło tak krzyczeć, że no nie mogliśmy nic zrobić już dawno, no chyba, chyba, chyba nigdy, chyba nigdy nie miała takiej paniki, nie wiem jak to nazwać. I nie wiedzieliśmy, czy ją coś boli, czy, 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 czy głodna, no wszystko próbowaliśmy i jeść, i głaskać, przytulać, i tu pytaliśmy, co cię boli. Nic nie działało, nie? Nic. Nic. I to trwało z zegarkiem w ręku. Z zegarkiem w ręku trzydzieści minut, może czterdzieści, może, może pod godzinę, nie wiem. Sąsiedzi, nie? Z okien wychodzili, widziałem, że budzi, budzi osiedle po prostu, nie? No i w końcu musieliśmy na szybkiego um-, umyć gęby, ogarnąć się, szybko coś wrzucić do, do zjedzenia i o tej szóstej wyjść z domu, nie? Ale zanim wyszliśmy z tego domu, to w całej okazałości straciłem nad sobą panowanie. W pełnej, w pełnej krasie. Byłem wkurwieńcem do czerwoności. <laughs> Oczywiście wiecie, u mnie Nie ma tam jakichś patologicznych rękoczynów czy coś, ale faktycznie słownie, słownie byłem nieco przyagresywny, nie? Byłem, czułem, że jestem, nie? I nie, nie mogłem tego zmienić. Nie miałem żadnego wpływu na to. Nie? Mimo tej całej wiedzy, którą posiadam, tak? Mimo tego, że naprawdę ja czytam ludzi jak z kartki, nie? Po, po jakiejś reakcji, po tym, co powiedzą, nie? Ja od razu wiem, jaki mają mental, nie? Czy są odpowiedzialni, czy nie są odpowiedzialni, czy mają coś nieprzepracowane, czy projektują coś na kogoś, nie? Czy ich coś boli, czy ich nie boli. Naprawdę ja to widzę, naprawdę. Ja, ja, ja ogólnie myślę, że mam jakiś dar w tym, w tym zakresie, nie? Może to brzmieć jak wam, dla was jak megalomania, ale naprawdę czuję, że tak jest i że mało kto mnie rozumie, nie? I zazwyczaj, jak, a jak już komuś coś wskażę, to jest defensywa, nie? Jest defensywa połączona z atakiem, nie? Naprawdę ludzie mają taki dysonans, że... Ale nieważne. No i miałem po prostu taki, taki przypływ, tsunami to było. Tak jak w ostatnim odcinku, nie pamiętam czy w ostatnim. Nie pamiętam, już pierdolą mi się te odcinki. Tłumaczyłem, że emocje to przypływ, który odchodzi i przychodzi i tak dalej, nie? Żeby nie brać tego na poważnie. To ja miałem tsunami po prostu. I wyszliśmy na ten spacer i wtedy wróciłem do równowagi. I kurwa mać, kochani, ja pierdolę. Powiem wam, dawno się tak dobrze nie czułem, nie? Ogólnie teraz mam taką drogę, że, że troszkę więcej ćwiczę, właśnie wstaję rano, cykl dobowy mam pięknie zadbany. Wstaję rano, ćwiczę, jem czysto, nie piję, nie palę, nic nie robię już dłuższy czas. I jestem kurwa naprawdę jak nowonarodzony, ale właśnie jeszcze w tym punkcie, po tym wybuchu, jak wyszliśmy i jak wróciła do mnie ta równowaga, wiesz, wszedłem do, do ciszy, wszedłem, weszliśmy do lasu. To, co słyszycie teraz, nie wiem, czy to świerszcze, czy jakieś cykady. Kocham ten dźwięk. I wiecie, i wyszliśmy z tego zgiełku. U mnie, jak w moim promieniu jest za dużo ludzi, to ja się czerpię jak bateria, którą nagrywasz telefonem cztery K, nie? Non stop, aż telefon parzy. To mi się tak marnuje bateria, jak jest za dużo ludzi koło mnie i jak jest hałas, nie? Jak jest, jak jest hałas. A cisza i przestrzeń i milczenie ładuje mnie. I to w takiej prędkości, że bateria zielona od razu, nie?
I naprawdę dawno, dawno się tak dobrze nie czułem, nie? Ten, ten przypływ tej równowagi, nie? O Boże, jaki jestem spokojny, nie? I taka jasność, taka klarowność, nie? I to mnie właśnie natknęło do tego odcinka, nie? Że, że w rozwoju osobistym, nieważne jakim, nieważne jakim, czy pracujesz nad emocjami, czy pracujesz nad sobą ogólnie, że to absolutnie nie chodzi o to, że ty jesteś biały i że ty nie masz nic za paznokciami i że ty nie będziesz jakoś tam wybuchał. To w ogóle o to nie chodzi. W ogóle o to nie chodzi. W ogóle, <laughs> kurwa. W takim rozwoju i pracy nad sobą chodzi tylko i wyłącznie o to, że szybciej będziesz powracał, powracała do równowagi po jakiejś sytuacji. Bo jesteśmy jako ludzie, jako te istoty galaktyczne. Kiedyś może rozwinę ten temat, ale spójrzcie. Mam nadzieję, że nie mam śpiochów w oczach. Nie wiem, czy widać moje oko. W środku, w, w oku jest... Nie wiem, jak to się nazywa. Wiem, że jakaś siatku, rogówka, siatkówka jest, nie wiem, które jest które, ale to w samym środku czarne, to najmniejsze kółeczko, nie? To wygląda jak czarna dziura w galaktyce, a to, co otacza oko, wygląda jak galaktyka tak naprawdę, wiecie. To dlaczego my mamy takie oczy? Ja zrobię o tym osobny odcinek, może jak będzie natchnienie. Jesteśmy istotami galaktycznymi. Jesteśmy mieszkańcami galaktyki, więc wyglądamy jak istoty galaktyczne i dlatego centrum wydarzeń, czyli oko, wygląda jak galaktyka. <laughs> I to jest bardzo, bardzo głęboki insight, ale to na kiedy indziej. Oprócz bycia istotami galaktycznymi, jesteśmy też przede wszystkim istotami emocjonalnymi. Kierujemy się emocjami. Zawsze na pierwszym miejscu są emocje. Zawsze. Myślicie, że jak wygląda na przykład sprzedaż? Myślicie, że co sprzedaję? Myślicie, że ja mam idealny, wycackany, wypolerowany produkt, to on się sam będzie sprzedawał? Nie. Emocje sprzedają. Relacja. Zaufanie. To, jak się dogadujesz z kimś, to sprzedaje, to sprzedaje. Nie, merytoryka to jest mniejsza część, nie? Więc wiecie, zawsze będzie tak, że będą emocje różnego rodzaju, tak? Różnego gatunku, ale właśnie chodzi o to, w całej pracy nad sobą i w samorozwoju chodzi o to, jak szybko ty powracasz do równowagi, tak? I wtedy doceniasz, i wtedy widzisz z boku, nie? Tak samo właśnie z uzależnieniami, nie wiem. Nie wiem, miesiąc czasu nie oglądasz filmów dla dorosłych, nie? Ale zdarzyło się, nie?
I ludzie zazwyczaj wtedy już z tej górki spadają i wracają, nie? Ale właśnie o to chodzi, żeby w ogóle się tym nie zrażać. Tylko jak najszybciej wstawać na nogi, nie? A potknięcia są naturalne. Bez potknięcia nie ma powstania, nie? Bez cierpienia nie ma rozwoju, nie ma zrozumienia, nie? W komforcie nic nie rośnie. Jedyny sposób na sukces w każdej dziedzinie jest przewracanie się, nie? I nie ma innej opcji. Musisz umieć wystać, nie? Tak jak na ringu się tam słania, słania i jest za chwilę ting, ding, w ostatniej sekundzie wystał, nie? Tak samo musisz wystać, jak jesteś wkurwiony. Tak samo musisz wystać, jak ci się nie chce. No i przede wszystkim, jak masz kłopot tutaj, chwilowy, emocjonalny, to, za, to nigdy go nie naprawisz z logiki, tylko go naprawisz tu z ciała. Tak samo ja w tym domu, ja nie mogłem się opanować tu z głowy. Ja musiałem wstać i wyjść. I wtedy z ciała przyszła równowaga. Tak samo ile razy miałem wkurwiony humor, miałem demotywację jakąś tam, nic mi się nie chciało, wiecie. Poszedłem na siłkę, mimo że też mi się nie chciało, taki wkurwiony. Poszedłem i od razu wychodzisz, jesteś innym człowiekiem. Problem emocjonalny naprawiasz z poziomu ciała. Nigdy z poziomu głowy, nigdy z poziomu logiki. Musisz zmienić miejsce, musisz wstać, musisz wyjść. Siedzisz przed kompem, chce ci się na przykład znowu, już pozostaniemy przy tym przykładzie, chce ci się włączyć film dla dorosłych. Jeżeli będziesz siedział przy tym kompie nadal, to go włączysz. Nawet jak masz rok detoksu czy, czy, czy miesiąc, nie? Musisz wstać, musisz wstać, zmienić energię, zmienić otoczenie, nie? Z ciało, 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 nie? No tak, moi mili przyjaciele. Tak samo jak ja na, ja na tym kanale, tak? Ja mam po dwadzieścia wyświetleń. Lajki dostaję chyba tylko od rodziców, nie? Dwa, trzy. Staram się codziennie wrzucać, nie? To jest taki vlog, wiecie. No i też jakby, czy wystanę? Nie wiem. Może nie. Może nie. Może wrócę do moich ciemnych nawyków i porzucę ten projekt, nie? Nie wiem. Oh. No dobra. Na razie.